Nowy numer i rap. Siema, ciągle mamy dobre bity i kawałki. Na bitach zrobię numery. Membrana, wersy, siema i rapuję. Na bitach znowu zrobię wersy, tak. Na bitach za wersy, dobry numer, tak. Na wokalu siema, jestem w Czarnej Białostockiej, potrzebujecie tego rapu. Siema i rapuję. Potrzeby, kochane życie, jestem z wami. Kochane życie, ludzie, werset błogosławiony to nasz kochany Pan, nasz przyjaciel, nasz Jezus Chrystus i nasz Twórca stworzył nasz kochany, piękny świat i życie cudowne. Muza rap, muza rap osiedli, muza rap, hip-hop, podwórkowy na dworze rap. Rymy ciągle składane po szesnastkach ciągle. Wersy na traku, siema i numery. Na wokalu siema, dobry beat i kawałek. Elo zawsze będzie, nuty i numery, siema wszystkie. Dobre bity i wersety, siema. Dobry rap i nagrywam wersy na wolny. Poleci nowy numer tutaj. Polecił wers o parku naszym, tak. Białostocki park to natura i zwierzęta, dookoła żyjemy. Misio jest, zwierzęta są, rybki tak, małe, duże, wieloryb i delfin, tak spokojne, wszystkie zwierzęta, łoś i sum będą, zawsze tak jest w naszym otoczeniu, nasze zwierzęta, zwierzęta, tak żyjemy, o tym nowy rap robi się dla zwierząt, natury, nasza natura, 2000 jest 22 rok, siema, dobry numer poleci dla zwierząt, ma posłuchajcie tak o naszy to planetarium jest o naszej naturze, o kochanej naturze, o zwierzętach, co tak, życi zwierzętami, siema, o tym nawinę, zwrotę, wersy, wszystkie ludzie dookoła grono znajomy zawsze będzie ten rap leciał, siema, nawinę i zrobię, na bitach znowu nowy numer, na bitach siema, dobry rap i kawałek, dobre bity i numery tutaj są zawsze, siema, ciągle je zrobię, na bitach Mariusza, na bitach rap, na bitach zawsze nowy numer tu, na bitach czarno-białostockie jest nasze znaki drogowe, jedzie samochód, weź zwolnij, uważaj, bezpieczeństwo jesteś dookoła na drodze są kierowcy, są, uważaj, przepuść, ludzie, ktoś idzie, kobieta, idą ludzie przez pasy, patrzą w prawą stronę, patrzą w prawą stronę, patrzą w prawą stronę, w lewą stronę, patrzą z tyłu, z boku, obok, dookoła siebie, patrzą, żeby przejść bezpiecznie na pasach, uważaj, bądź kulturalny na drodze, bądź przepuszczaj ludzi, bądź kulturalny, siema Maru, zawsze jestem kulturalny, kulturalny, grzeczny, miły, uprzejmy dla wszystkich ludzi, dla was cały milion 100 tysięcy, więcej, 10 tysięcy ludzi, cały świat. Jestem dla was wszystkich kulturalny, grzeczny, tak, to nasza kultura. Wersy Mu wersy ci, wersy wam, rapuję to, wersy mu, tobie, ci i track. Siema, uważaj zawsze najważniejsze tak dookoła oczy miej. I w nocy jak jedziesz w samochodzie czy rowerem, miej tak odblaski, miej strój ochronny, to strój ma to takie, że kamizelka, o tak, o, kamizelka jest, to jest tak bezpieczeństwo, to znaczy się kamizelka, załóż to się świeci, jak jest gdzieś na drodze, żebyś był widoczny, odblaski na drodze, uważaj zawsze o swoje bezpieczeństwo, siema. Dobry numer na bitach, zawsze będę o tym rapował i najwięcej uważać szybko, nie jedźcie powoli, jedźcie, jedźcie, jak rap się zaczyna. Dobry numer wszystkim będzie tak, werset nowy numer, siema. I rap, i bity, wersy, mamy ten track, mamy nowe wersy, siema. I na bitach te teksty, wersy Mariusza, prawda o wszystko, kochany życiu, numery, wszystko nowe numery, prawda życia, wersy jest jedna zawsze prawdziwa wers, prosty chłopak dla was robi te teksty, ten rap i numery, siema bity. Dobry numer, jestem tak, wersety chłopak, zawsze kocham bliźnich, bliskich, wszystkim wam, bliskim siostrom i jest te wersy, wersy te rapuję, nawijam, hip-hopuję, siema, dobry numer powoli jest tak, tworzony powoli, siema, dobry numer wersy. Elo rapuje, nasze bity, nasze wersy dookoła i numery. Na membranie siema, dobry rap i wersy. Bity i kawałki, bity i numery tworzone. Nagrywam tak, dobre wersy, dobre wersy, siema i nawijam to tekst. Dobry numer z głoskowcem, dobry numer, głoski się, głoski, popatrz, elo, siema, tak, one rapują, czy słyszysz te zgłoski? Dwu z głoskowcem, dwu, potrójne głoski, głoski, to znaczy co się, one się rymują te wersy, bity, dźwięki, dobry rap, głoski, tak, o, e, to końcówki, to o, e rymuje się na końcówki, wersy po przekazie te, teksty te rapują się, rymują się, hip-hopują, nasze bity, tak kochane wersy jak malarz, maluje o ją i pyta, poszedł z nią na randkę, zaprosił, poszli do kina, poszli, filharmonii poszli, na teatr, na operę poszli, dookoła nie mogli oderwać od siebie wzroku. Całe życie chcą tak spotykać się, całe życie być, opiekować się sobą. Prawdziwa miłość jest jedyna i ten o tym rap, o tym beat. Nawijam dla kumpla, ma swoją dziewczynę, siema kumpel Tomek. Tomek i Piotrek ze szkoły naszej szkoły morskiej, tak ma swoją dziewczynę, to twoja narzeczona. Siema, pozdrawiam, naręczę o miłości, tak już dałeś miłości, potem mąż i żona i to jest piękne. Siema, dobry beat, wjeżdża Mariusz na nielegalu, underground tego numeru. Undergroundzie dobre bity, siema, na tych składam wersy, tak jak jest.
Ktoś poszedł na teatr, kino, poglądać filharmonii, instrumenty dęte, instrumentale, dobry rap, skille, instrumentale o tym, odsłuch, kuntro, kuntro, czyli końcowe wersy, końcowe wersy, do płyty, do tych numerów, do płyty, do tej, wszystkie płyty wersy, siema wam, nagrywam te teksty, nagrywam ten rap, rymuję go tak, tak ciągle będzie, rymowane siema i wersy, na bitach zostanie, Mariusz znowu jest tu i bity, siema, dobra siema, dobre skille i mamy, na bitach zostanie, mamy nowe numery tutaj, siema rap, na bitach jestem tu. Wokal mamy ten track czarna, Białostocka ma swój rap i hip-hop, swoje rymy hip-hopowe, rymy nasze, hip-hopowe, zawsze rapowe, disco polo, jam opera, jam opera, trio akordeonowe, jam opera, rap, wersy i numery, dobre wersy, dobra nuta i ten numer, siema, nagrywam ciągle, na bitach zostanie, siema numer i wersy, siema, zawsze tak będzie, na bitach. Nowy numer tu jest, na bitach siema, mamy teksty, elo i wers. Popatrz dźwięk, wers i wdzięk, wers ten rap, hip-hop jak masz piękny dźwięk. Dźwięk, rap, hip-hop, dźwięk, piękny głos twój, piękna dziewczyno, gdzie jest, słyszałem wiele głosy. Słyszałem jak dziewczyny głos, jak mówiła pięknie głos, jej rozmowy, jej uśmiechu, uśmiechu, u. Zamknięte, czy to czujesz, jak kreskuję, czy rapuję, wersy, rymuję je, hip-hopuję, miała to został głos. W słowach, myślach nie pójdzie ten głos, pójdzie i twój zapach pięknych pomarańczy, pięknych pomarańczy, twój zapach piękny pomarańczy to owocu, natura nasz polski, twój zapach piękne pomarańczy, tak, jadłaś i ten zapach, jadłaś piękne pomarańcze, pomarańcze, piękne owocu natury, piękne pomarańcze miałaś piękne perfumy, tak miałaś piękne, wyglądasz prześlicznie w tej prześwitu, tu prześwitu pięknej, tak, prześwitu tego klimatu wygląda zawsze pięknie, prześwitu tego klimatu powietrza i wody. Przepięknie wygląda ślicznie, jesteś wspaniała dziewczyno, tak, jesteś spokojna czy szalona, a nie amieta czy gorąca, tak jak te wiosna była, wiosna, lato. Siema, gdzie jesteś ze mną, nie jesteś, nie ma nas, siema jest ten rap, siema jest ten nagrywki rapu i wersy. Dobre bity, dobre bity, tutaj są piękne wersy. Mini jesteś i tak wersy numer, siema beat. Siema dobry numer, tak jak piękne owoce natura, to nasze. Piękny tak powietrze na podwórku, piękne powietrze nasze okolicy i te wersy, siema. Nagrywam ciągle, prosty serca mego rapu przekazu, serce Mariusz jest prosty chłopak wersji jak prosto.
Nasze podziemie, prosty podziemny rap, prosty podziemny hip-hop, proste. Numer rozdział boku zawsze będzie, pisze tylko ludzi, mamy do rotacji, tylko co, ale myśl, każdy gości będzie martwi się, lepszy krówka ziemowita. A to w naszej Ani. Tak, nowy numer tutaj jest. Na bitach jestem, nowy numer to robi się. Na bitach robię wersy, nagrywam sporo, nasze teksty jest. Na bitach zostanie, siema nagrywki tutaj. Stale jest robione, rapie nasze traki, rapy nasze hip-hopy. Teksty, bity, rapuję wszystkie dobre numery. Tak zawsze zostanie. Nasze bity tak zostają, kochany Bogu, tak pisze tylko rodzinie, nasze całość serca Bóg, nasze pismo, tylko przekazy nasze numery są, wszystkim rapuję. Na Dorota Jędryku, co ale my się wykaż gości, będzie Marcie nasze, gdzie Boże Marcie i nasze. Rodzinie tak, Grzegorzowi, będzie Marcie siostrze naszej. Rodzinie zawsze ta jest ten rap, jest te wersy i ten beat, jest wersy i rap, jest wykazie mówi tak. Chciałem co nasze Ani, to jest ta wersy. Zawsze poskładam, poskładam, przekazie i po pętle. Skille pętli, nawijam ten numer. Bity i numery, siema, dobry numer, wersy, elo. Nagrywam jeszcze. Dobry beat, dobry beat i nowy numer. Siema, nasze teksty są. Wokal wjeżdża Mariusz bez przerwy na zawsze. Będzie tworzył wam ten rap, tworzył wam ten rap, tworzył wam ten hip-hop. Tworzył rapować nowe bity na werbli. Siema, znowu jestem tu, będzie nowy rap. Dobre wersy to tu. Nasze bity to tu, to tu, tu, to tu chodź i posłuchaj tego rapu tu, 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 to znaczy chodź, przesłuchaj tego serca, rap skille tu, Ema, dobry wers, tworzę na więcej, więcej bitów, siema i szybkie, na wersecie nowy numer tu Ema, siema dobry rap i numery tutaj, siema bity nawijam, siema to skille, nawijam dobry bit i tutaj. Na bitach zrobię numer, siema wersy i rapuję to stale. Na bitach został, będzie wers i rapuję. Nasze bity i jest tu numer. Wersy Mariusza ciągle stale serca, stale będzie te rap i te zwroty. Siema, nagrywam ten numer, będzie rap. Nagrywam i numer. Będą wersy, będą teksty, bity, traki i jest tutaj na wersecie siema numer. Dobry rap, nasze bity, nasze wersy dookoła zawsze stale będzie na tym rapie. Stale nawijam, stale mego serca, rymy, skille od Czarnej Białostockiej. Na wokalu bity, dobry rap, dobre wersy, tutaj jest tak. Na wokalu siema skille, mamy ten rap i zwrotę, siema. Tak jak jedzie pociąg, jedzie Stacja, gdzie stacja i pociąg stał na tej stacji, jest stacja, do której przyjeżdża pociąg i jest informowane, do jakiego miasta przyjeżdża pociąg, o której godzinie pociąg. Pociąg, ludzie wsiadają i jest. Podróż jest długa, bardzo długa podróż do waszego miasta, miejsca zamieszkania. Siema, dobry wers, nowy numer pociąg, nowy numer autobusy i wersy. Ktoś uczy się tyle czasu, uczy się jeździ samochodem, uczy się prawko, zdaje to student, pracownik każdego zakładu, pracownik szanuje i chce wam nawinąć hip-hop. Siema pracownikiem, tak, szanione pracy to wyprodukowany wers o was wszystkich, wyprodukowany wersy, zawsze tak będzie. Dobry numer, dobry numer, siemano i wersy. Mamy dobry numer, elo i teksty. Na bitach zostanie, siema, nowy numer tutaj. Rap, będzie nowy numer, siema i wersy. Nagrywam stale, dobry rap i numer, wersy. Tak zostanie, nasze bity, nowy rap, siema bity, tutaj tak. Gdy się wjeżdża na wokalu, wjeżdża się jeszcze tak, jeszcze więcej rapu naszego tak, jeszcze więcej hip-hopu czarno-białostockiego, więcej, więcej dobrego basu na mieście, lans to rap, muzyka i praca, lansem, lansem to muzyka, którą kochasz, lansowanie się muzyką, lansowany rap, lansowanie się, to posłuchaj, to kochasz, nie, że się nie, to jak jest to, jesteś prosty chłopak i wjedziesz z muzą, którą kochasz, jedziesz w sercu, tak, w samochodzie, jedzie z tobą. Rap, dobry album, dobry hip-hop, rap, disco polo, jam, opera, tylko jedzie trio akordeonowe, jedzie płyty w twoim samochodzie, z serca raszy rap, muzyka, wersy dla twoich, bliski wszystkim. Nawijam mi numer, bity, proszę, proszę, traki, bity, proste, rap i numery. Na najlepszych bitach, na podkładach się ma tutaj rap, żeby zarapowane flow rapera hip-hopowca dać do studia. Dobre bity i rapuję. Nawinę się ma numer. To jest beat i teksty. Na wokalu siema, dobry skill od zawsze będzie. Dobra, wszystkie dobre numery, siema to kino, poezja. To jest tak, opera jest tak. Ktoś poszedł do sauny, sauny to jest tam ciepło. Sauny poszli, zawsze będzie o tym, ktoś lubi, chodź do sauny. Sauny tak to jest, do lepiej się nie opalać, nie opalać, tylko patrz. Słońce świeci, wiosna, poranek piękny. Słoneczko razem w sercu w naszym życiu. Słoneczko i będzie o tym rap wersy. Teraz mamy zimę, zima nie ma jeszcze słońca. Jest chłodno, będzie, wróci tak słońce, patrz. Idzie ciągle po każdego dnia, dnia, każdego dnia. Słoneczko, dni, miesiące z ranami. Wszystkie piękne wersy te rapem. Nawinne wersy się ma znowu zaczynam. Dobre bity i nagrywam. Siema, siema, dobry numer. Na wokalu tutaj siema rap.
I tak będzie. Gdy się nowy numer zaczyna, gdy się nowy numer rapuje, nasze wersy tu się zrobi. Na bitach siema witam, znowu będzie rap i nasze bity. Na bitach rapuję, siema witam, nowy skill, rapuję. Nowy numer i ten beat. Witam, ciągle mam ten skill, mam od serca. Ale ktoś ogląda zwierzęta, rybki, płynie, płynie rybka. Jest ta, to jest rybka duża, mała rybka on. I ona rybka stado, tak, płeć to jest rybeńka, rybeńka on. Rybek, rybek, rybek to w stadzie rybek, rybek to dużo jest w tym wodzie, oceanów rybkami, rybek jest mnóstwo, tak na miłość to połączyła. Oni razem połączyło i tak, miłość to do siebie, połączone flow, dobry rap, dobre skille i natura, dobre tak dookoła jest, płynie w rzece, rybka, rybko, rybko tak, i poznała swojego rybcia, rybcia, rybeńka to poznała, rybenek, rybenek to on, płeć, rybek, ona płeć, rybkowa płeć i to płeć to tak, ryba jest to chyba odmiennik, nie wiem czy to jest taka ryby są, sum, sum, wieloryby wszystkie i mają swoje, tak to jest połączony, to jest nowy numer wers dla rybków, rybków, co pływają w naszym stadzie. Trzeba szanuje to naturę nasze, tak, tak, ten nie trzeba wypuszczać do oceanów żadnych tych takich brudnych, brudnych żadnych ścieków nie trzeba, czy tam się mieszka nasza natura, to jest nasze ryby, nasza natura dookoła jest nasz świat, nasz świat podwodny to świat podwodny, ryby, woda, to ryby pływają w rzece, pływają, to nasza natura, zawsze dbajmy o nie, zawsze będzie ten rap, rap o wszystkim rap, nowe numery, siema, bity i te traki, siema, podziemne ryby, to on i ona. To jest tak jak kobieta jest i mężczyzna wspaniała, cudowna, połączyli. Połączyli ze sobą, połączeni ze sobą, połączyli. To piękne uczucie łączy, idzie serce, mi tak, mi uczucie, miłość, to chłopak i dziewczyna, kolega i jej jest on, i jego kolegą jest on. On jest jego kolegą, jest. Ma swojego kolegę, przyjaciela, popatrz, który chce, żeby on miał swoją dziewczynę i ten przyjaciel ma swoją dziewczynę i poznali się. On poznał tak dziewczynę, ten jego kolega i on tą dziewczynę, inny tamten kolega poznał swojej miejscowości. Mieszkał na wsi albo gdzieś w mieście, poznał swoją dziewczynę na wsi, poznał wspaniałe tak. Poszli na after party, poszli na tańce razem, poszli do kina razem wspólnie. Są nierozłączni razem, niech ludzie ich nigdy nie rozłączają, nie rozłączają i kolega ma swoją dziewczynę, jego kolega tamten ma też swoją dziewczynę, dziewczyny tak są w związku, wspaniała, cudowna, piękna para, prześliczna para, prześlicznej, najpiękniejszej parze.
Dobre wersy rymuję także, rymuję wszystkim dobrym wersom, siema. Nagrywam to jeszcze, tak, dobre nuty. Numer tak chłopak to jest on i jego czyli ma swoją paczkę przyjaciół, paczkę koledzy, to są koleżanki ma i razem oni, on jest z nią w związku, ona z nim w związku, tak, dobry. Jest, są razem, dobry beat i nowy wers, nowy na wolny, razem i miłości, tak, a nie za granicą, mówię, chłop, chyba bez nie można, tak być nie można, to tylko najwspanialsze, rodzina, mąż, żona, cudowne, piękny skarb, miłość pełna płynie, w wszystkich naszych sercach płynie pięknej miłości. Siema, nagrywam o ludzi, o kochanym Polsce, 966, jest Polska, tak 77 rocznica, Bitwy Warszawskiej 100 lat, Cudowistwo to pierwsza, cudowistwo 103, rocznica niepodległości w 1919 roku nasza Polska wróci na mapę po 123 lat w 1919 roku odzyskania niepodległości. Tak, zawsze będę w Polsce naszej niepodległości, nasze polskie zawsze wszystkie numery, kawałki są, nuty, nowe numery rapu, hip-hop Polsce składam, nie było na mapie, te 123 lata na mapie Polski nie było, zawsze będę o tym rapował i robił wersy. Tak, nowe numery. Siema, dobre bity, rapuję i robię wersy. Siema. Ciągle na bitach robię, na wersecie robię te traki i wersety. Siema. Ciągle nawijam bity, na rap muzyce dobre wersy, dobry rap. Wszystkie nasze kawałki na bitach zostanie, mamy te numery wszystkie. Siema. Dobry rap i będzie te pętli, wszystkie wam rapuję, bez kiedy tak rapuję, jak ksiądz dla seminarium duchownego Białegostoku, dla misjonarzy. Tak zawsze będą wszystkie rapu, hip-hopu, wersy o powołaniu. O klasztorze franciszkańskim Radio Maria trwam, zawsze będą wszystkie te utwory i kawałki są wszystkie nowe numery i na bitach siema, dobry numer, wersy, miłość jedyna, piękna prawdziwa. Tak rapuję wszystkim ludziom w powołaniu i w Afryce pomoc, to Jezu, misjonarze pomóc, zawsze będzie. Zawsze będzie o naszej świętej rodzinie, o Jezusu Miłosiernym naszych parafiom i parafiankom, tak, wszystkim wam, parafianom, wszystkim naszym, tak jest rodziny i tak jest rodzina, nasze wersy te rapuję, gdzie dla świętej rodziny i Jezusa Miłosiernego parafianom, parafiankom na winę. Nowy stos hip-hopu, nowy stos rapu, wszystkie przed Motorola, gdzie smartfona, motywacja salonu, dobry wersji rapuje, głos JBL z trójkątem, czerwone i przewiany wersy na sprzęt, polskiego produkowany sprzęt, głos polskiego sklepu, tak produkowany w Polsce naszym, tak zawsze w Polsce naszym, mieście produkowane są nasze polskie głośniki, tak AGDR TV jest, to JBL jest głośnik, JBL najlepszy i będzie wers przewiany i super przekaz, dobry rap na Motorola, gdzie smartfon na komórce bez salonu jest 3, 4 głośniki, super jest razem, tak sprzęt będzie dobry rap i nawijam, siema, dobry rap na winę. Zwroty nowy numer, siema i tu jest, będzie rap. Przewijam, posłuchacie wszystkie rap, pozdrawiam Martę, Przekotywi, wszystkim dobrym gości czerwony. Jest kolor bluta, czy przewijany, dobry numer pętli. Rapuję na